Mamy coś takiego jak retention, czyli tak naprawdę to jest odpowiedź na pytanie, czy mamy product market fit, czy mamy coś, co sprawia, że ludzie chcą do nas wracać, czy mamy coś, co powoduje, że nie churnują, czyli nie opuszczają naszej aplikacji, korzystają dalej, czy tam SaaS-a, czyli de facto czy wracają do nas po tą wartość. I to jest bardzo ważne, żeby mierzyć w jakiś sposób to, ile osób nam odpada, ile osób zostaje, ile osób wraca po wartość, bo to pozwala nam dosyć dobrze zakwalifikować, czy mamy ten product market fit, czy mamy produkt taki sticky, do którego ludzie wracają, czy musimy trochę spivotować i po prostu szukać jakiegoś rozwiązania, które pozwoli nam utrzymać większą retencję. Wbrew pozorom churn, czyli to, ile osób odpada z naszego produktu, z jego używania, jest to bardzo, bardzo jakby najważniejsza, można powiedzieć, metryka. I też wiele osób mówi, że ok, mam tam churn, nie wiem, na przykład 7, czyli bardzo niski. 7% użytkowników miesięcznie odpada i ich zdaniem jest to bardzo niski churn. Moim zdaniem, oczywiście zależy od produktu, ale może się okazać, że jest to mega wysoki churn, że jest to kilkadziesiąt procent rocznie, to znaczy, że z naszego przychodu milion mamy na przykład 600 tysięcy stracone, albo oznacza to, że co 2-3 lata wymieniamy całą pulę naszych użytkowników.